Cześć wszystkim, jesteście na kanale Krystyna News i w dzisiejszym odcinku otworzymy boksik Rainbow High. Tym razem będą to buty. A już nie przedłużając, tylko szybko powtórzę, kto... Ups! Jeszcze nie wie, co to jest Rainbow High, to jest serial na YouTubie, możecie go obejrzeć, tutaj macie linka do niego. I jeśli chcecie po polsku, to Rainbow High Polska to będzie po polsku, a Rainbow High to będzie po angielsku, więc możecie w różnych językach go oglądać. I tak, nawet jeszcze inne są języki oprócz polskiego i angielskiego. To możecie zobaczyć, wszystko jest na Rainbow High na YouTubie, więc tak. A my już lecimy z otwierankiem. Potrzebuję znowu nożyczki, bo znowu jakoś, nie wiem, nie chce się otworzyć to po prostu. Więc żeby było szybciej, to robimy tak. Dobra, jest boksik, jest pomarańczowy. Jest mega ładny. Że zacznijmy od tego, żeby zobaczyć certyfikat. Czekajcie, coś tutaj nie chcę. A, bo okej, była taśma. Dobra. I jest tak, jest certyfikat. Jak zawsze. I paragonik. Oj. Oraz karteczka na stół. Czy nie wiem na co. Cyk. I teraz możemy zobaczyć, jakie buty w ogóle mamy do trafienia, bo nie wiem szczerze jeszcze, bo nie mieliśmy pomarańczowych, więc to będzie pierwszy raz. I szczerze chyba nawet torby pomarańczowej też nie mieliśmy. Tak, nie mieliśmy torby pomarańczowej, więc to będzie pierwszy raz pomarańczowy po kolor. I z pomarańczowych mamy chyba właśnie te buty. Mega są ładne. I nie wiem, czy te dwa to też jako pomarańczowy, czy jako żółty się zalicza. To też jest jakby taki... Te dwa są pomarańczowe, to jest już bardziej żółty, więc raczej mamy tylko te dwa do trafienia, ale zobaczymy, co się trafi. Jestem bardzo ciekawa.
I mamy oczywiście boksik i tutaj jest jeszcze jedno pudełeczko. I otwieramy 3, 2, 1. I tu są buty. Oraz mamy taki woreczek, mega ładny kolor, szczerze. I taki, nie wiem, brzoskwiniowy bym powiedziała. I mega mi się podoba ten odcień. Jest taki przyjemny po prostu. Dobra, najważniejsza część tego openingu, czyli buty. Jestem bardzo ciekawa, co trafiliśmy, a więc 3, 2, 1. Wow! Czyli te buty, które pokazywałam i powiedziałam, że są chyba właśnie z żółtej, to nie. Trafiliśmy akurat je. I to jest pomarańczowa kolekcja i mega mi się podobają. Wow. Zobaczcie. Ej, mega ładne. I tutaj jeszcze nie wiem, co to jest, ale mega ładnie wyglądają. Tutaj jest przezroczysta taka część. I też mega ładnie to wygląda. Po prostu wow. Takie obcaski ładniutkie. Tutaj są takie same liczby, tylko trochę w innych odcieniach <laughs> zrobili, ale no cóż. Teraz przymierzymy je na laleczce. Baba, mam już lalkę. Skyler tym razem. <laughs> Kto jeszcze nie wie. Dobra, i zakładamy. Bo je właśnie też jak te niebieskie chyba. Właśnie trudniej się zakłada, bo to musi przejść przez piętę i nie chcę przechodzić za dobrze. Ale damy radę. O, cyk. To idzie tu. Ej, zobaczcie. Ej, mega ładne. Tylko trochę się nie trzymają. Dobra, jest. Ej, mega ładnie to wygląda. Teraz drugi.
2,000 years later.
O, jest. Pawą! I są buty. Trochę spadają, ale to nic. Jakoś daję radę. <laughs> Utrzymacie. I mega mi się podobają, mega są ładne. I w ogóle takie złoto-pomarańczowo przezroczyste, więc mega mi się podobają. I jeśli wam też, to napiszcie w komentarzach. I oczywiście like, subskrypcja, a ja was czekam w następnych filmikach. Do zobaczenia, pa!